I mamy kolejny punkt programu, ale zanim do niego przejdę, pozwólcie Państwo, bo powitałem naszych zacnych, wspaniałych gości wcześniej, ale mam taką osobistą sprawę też. Za każdym razem, kiedy przyjeżdżam do Chicago, jestem bardzo wzruszony. Jestem bardzo wzruszony, kiedy przekraczam próg domu, który mogę nazwać domem rodzinnym. Jestem bardzo wdzięczny, jestem jakiś taki dowartościowany, że jest takie miejsce, gdzie mam dom rodzinny i gdzie jest moja mama. I moja mama jest tutaj ze swoim mężem. Mamo, chcę Ci za to podziękować. I wracamy do naszej uroczystości. Piąty konkurs szopek krakowskich w Chicago. Jak Państwo wiecie, Państwo Pieprzykowie wymyślili, znaczy sprowadzili pierwsze szopki, bo to jest wielka operacja, przesyłka z Krakowa tutaj do Chicago. Później włączyło się w to towarzystwo i potem razem zainicjowaliśmy 5 lat temu konkurs szopek krakowskich. I 2 lata temu jest tutaj obecna z nami artystka, młoda artystka, tam jest jej szopka, ta numer 1, największa, to jest tegoroczna, na piąty konkurs i właśnie szopka 2 lata temu została wysłana przez firmę Polamer i wygrała konkurs główny w Krakowie, także to jest niesamowite osiągnięcie. Cały Kraków, cała Polska dowiedziała się, że robimy szopki również w Chicago. I chciałem poprosić Beatę Pretorius, członka naszego zarządu Towarzystwa Przyjaciół Krakowa, która notabene też jest edukatorem, jest nauczycielką i ona ten konkurs prowadzi. Proszę Cię, Beato, opowiedz Państwu, co wydarzyło się w tym roku już po raz piąty i później przejdziemy do nagrodzenia laureatów piątego konkursu Szopek Krakowskich w Chicago.
Dobry wieczór wszystkim Państwu. W bieżącym roku Towarzystwo Przyjaciół Krakowa zorganizowało piąty konkurs Szopek Krakowskich, który cieszył się olbrzymim zainteresowaniem wśród mieszkańców Chicago. Każdego roku do konkursu zgłaszany jest około 5-6 szopek. W tym roku niestety nie zdążyliśmy wysłać żadnej szopki do Krakowa z powodu tego, że musi być to czasowo o wiele wcześniej przed konkursem głównym w Krakowie, więc żadna z naszych szopek nie pojechała do Krakowa na konkurs, ale mamy nadzieję, że na pewno zdążymy, żeby doszła w następnym roku. W ramach tego wydarzenia chciałam podziękować przede wszystkim dzieciom za to, że chcą robić szopki, że mają ochotę brać udział w naszym konkursie.
A przede wszystkim też chcę podziękować ich rodzicom za wielką pracę i wszelką pomoc dla tych dzieci, abyśmy mogli zobaczyć te szopki. Chcę podziękować panu Mirze i Markowi Pieprzyk, opiekunom konkursu. Chcę podziękować wszystkim sponsorom. Mamy tutaj przedstawicieli <clears throat> sponsorów, którzy sponsorowali nagrody dla dzieci. Chcę podziękować wszystkim zainteresowanym, dzięki którym możemy propagować nasze dziedzictwo narodowe. Przede wszystkim Muzeum Polskiemu, gdzie nasze szopki mogły być wystawione, polskim stacjom radiowym i telewizyjnym, mediom polonijnym oraz parafiom, kościołom i parafiom polonijnym, gdzie szopki znajdowały się i będą jeszcze się znajdować na wystawie. Wszystkie szopki, jak Państwo widzą, są cudowne, ale nasze, szczególnie nasze te chicagowskie szopki są szczególne, dlatego że nie tylko łączą nas w Chicago, tutaj obecnych z naszą ojczyzną, ale mi się wydaje, że przekazują przede wszystkim najważniejszą rzecz, polską tradycję, polską kulturę narodową, którą każdy z nas powinien utrzymywać z pokolenia na pokolenie. A właśnie te szopki, które Państwo widzicie, jest to jeden z tych korzeni, który będzie łączył te pokolenia. A mimo że wszystkie szopki różnią się wielkością, materiałem, to wszystkie prace wykonane są z namaszczeniem i pasją. A dziękuję Wam za tą pasję tworzenia tych małych dzieł sztuki, które pięknie wprowadzają nas w ten świąteczny, bożonarodzeniowy nastrój. I szopki to krakowska świąteczna tradycja, myślę, że w najlepszym wydaniu. Teraz chcielibyśmy wspólnie z Markiem nagrodzić nasze dzieci. Proszę bardzo.
Dobry wieczór Państwu. Były przywitania, były podziękowania, ale muszą być przeprosiny. W imieniu dzieci serdecznie przepraszam rodziców za te trzcinki papierów, za ten zaschnięty klej, za ten bałagan w domu. I brokat. Dziękuję serdecznie wszystkim za to liczne zgromadzenie. Dziękuję sponsorom, a przede wszystkim dziękuję dzieciom, że ta tradycja z XIII wieku dalej jest podtrzymywana i oby tak dalej. To co? Zaczynamy od nagród. Tak, dzieci? Tak. Piąte miejsce. Muszę widzieć high definition, przepraszam. Anastazja Wysocki.
No. I nagrodę ufundował dr Barbara Truszkowski, Montrose Deli i księgarnia DNZ. Czwarte miejsce. Barbara Galiński. Gratuluję. Proszę bardzo, dyplom. Jeszcze raz gratuluję. I nagrodę ufundowały Remax Realty, pani Ania Pikula, tu jest przedstawicielka. Den Wnęk and Physician Wellness Center. Dziękujemy. I księgarnia DNZ. Proszę bardzo. Trzecie miejsce. Czwarte było. Ja liczę. Trzecie miejsce Natalia Ciupiński. Brawo, Natalia. Gratuluję. Proszę bardzo. Oklaski. I sponsorem jest Dom ITP, pan Jan Kryński, Archer Gold. Dziękujemy. Drugie miejsce. Wiktoria Zaręba. Proszę miejsce. A to dla mnie? Dziękuję. Nagrodę ufundowano księgarnia DNZ, Astra Auto Service, jest tu przedstawicielka, i moja szanowna małżonka Mirosława Pieprzyk. No i proszę Państwa, nasza laureatka, nasza czempionka. Drugie już było, ja liczę. Pierwsze miejsce Julia Jaroć. O, proszę o oklaski na stojąco za tą piękną szopkę.
Julia, jesteśmy z ciebie dumni. Nagrodę ufundowano Księgarnia DNZ, pan Zbigniew Kruczalak, Andy's Deli, Sławomir Bielawiec i firma T-Mobile, Farmer Insurance, pani Małgorzata Świderski, Nefra, Arazo Jewelers. Proszę bardzo. Gratuluję serdecznie. Także jeszcze raz dziękujemy laureatom. Duże oklaski. I to wszystko. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie, Marku. No, robisz to z taką wprawą, jakbyś to robił od przynajmniej 15 lat. Ale chyba tyle już. Kiedy pierwsza szopka przyjechała do Chicago? Powiedz nam.
Pierwsza szopka przyjechała w 2001 roku.
No to prawie 15. Pomyliłem się tylko o 2 lata. Sorry, w następnym roku będzie lepiej. Ja bym chciał poprosić laureatki chyba, tak, żeby tutaj podeszły do nas i zrobimy sobie pamiątkowe zdjęcie. A Państwa zapraszam do dalszej biesiady. Musi być 12 dań, prawda? Żeby tradycji stało się zadość. W związku z tym niech ktoś liczy może, bo potem będą reklamacje, nie będą uwzględniane już po godzinie 20. Także musimy dojść do 12 dań. Smacznego!
Trzeba uciekać od tego.